Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które Jakub dał synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy studni, było to około szóstej godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem nie utrzymują stosunków z Samarytanami. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił i on sam, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, niewiasto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. I takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem. Potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich pozostał. Pozostał tam zatem dwa dni. I o wiele więcej ich uwierzyło na jego słowo, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twojemu opowiadaniu, na własne bowiem uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata.
Oto słowo Pańskie. Słyszymy dzisiaj czwarty rozdział Ewangelii Jana. To jest jedna chyba z najpiękniejszych rozmów, jakie Jezus ma właśnie z tą kobietą z Samarii. I sam fakt, że to jest kobieta i właśnie z Samarii, sprawia, że to jest niezwykła historia. Przede wszystkim dlatego, że Żydzi, jak słyszymy tutaj, nie rozmawiają z Samarytanami. Tym bardziej Żyd, mężczyzna, nie może rozmawiać z kobietą. Też nie może jej nauczać. Jeden z, z rabinów tamtego czasu powiedział kiedyś: wolałbym spalić Torę, niż nauczać kobietę. Wolałbym spalić księgę Tory, czyli świętą księgę Biblii, a nie nauczać kobietę. I w tamtych czasach to właśnie była taka mentalność, taki, taka kultura. Jezus jakby to absolutnie łamie. Jezus zupełnie tego nie, nie przestrzega, nie, nie zatrzymuje się. Kiedy widzi tę kobietę, kiedy widzi tę Samarytankę, to wie, że, że ona przyszła nieprzypadkowo i że On sam przyszedł właśnie dla niej. Ja myślę, że żadne spotkanie Jezusa naprawdę nie jest przypadkowe. Wiemy, że to jest godzina szósta, czyli dwunasta w południe, kiedy nikt nie bierze wody ze studni. Ta kobieta przyszła tam właśnie, żeby się ukryć przed ludźmi, żeby nikt jej nie zauważył, nikt jej nie, nie znalazł tam. A Jezus czeka na nią. Jezus pragnie jej. I co więcej, ta kobieta przychodzi już z takim, z takim lękiem, przychodzi z takim strachem. Widzi Jezusa, widzi mężczyznę, Żyda i ma w sobie ten opór. I od razu widzimy to, kiedy pierwszy raz do niego się zwraca, mówi: ty chcesz, żebym ci dała pić. I ty chcesz, żebym, żebym okazała ci jakąś, jakąś dobroć. Ja tego nie zrobię. Ja nie mam tego. To jest taka reakcja trochę, myślę, przesadzona i nerwowa, bo, bo ta kobieta właściwie wyrzuca z siebie swój lęk. Nie wiem, czy macie to czasami w domu, że kiedy widzicie kogoś, kto się zbliża i, i, i mamy lęk i, i obawy, to wtedy często reagujemy właśnie tak. Ja ci pokażę, kto tu rządzi. Ja ci pokażę, kto tu ma rację. I zanim jeszcze ktoś się odezwie, zanim jeszcze ktoś coś powie, to ja już reaguję nerwowo. Mówię, ja nie chcę, żebyś do mnie mówił. Ja nie chcę ci pomóc. Chociaż ta kobieta nie ma żadnego powodu do tego, kiedy widzi Jezusa.
I Jezus rozbraja w niej ten lęk i rozbraja w niej tą chęć też właśnie kontroli, chęć, chęć jakby przewagi, którą, którą chciała osiągnąć nad Jezusem, bo mówi do niej słowa, które są absolutnie, absolutnie nielogiczne. Mówi, to ty daj mi pić. Zwraca się do tej kobiety w taki sposób, żeby ją uwolnić z jej poczucia lęku, z jej agresji, z jej gniewu, który gdzieś w środku nosi w sobie. I mówi, potrzebuję ciebie, potrzebuję ciebie. Wyobraźcie sobie, Bóg, Stwórca Wszechświata, Pan Panów i Król Królów przychodzi do ciebie i mówi do ciebie dzisiaj, wiesz, potrzebuję ciebie. Potrzebuję, żebyś mnie napoił. Potrzebuję, żebyś mnie nakarmił. Tak Jezus się zwraca do nas. Przychodzi w całym swoim ubóstwie i w całej swojej pokorze. Ja myślę, że to jest dobre czasami w małżeństwie. Zawsze to jest dobre w małżeństwie. Zawsze to jest dobre w domu, w rodzinie, żeby właśnie okazać swoje ubóstwo. To tak naprawdę rozbraja nas z konfliktu, ze złości, z agresji, z gniewu. Kiedy przyjdziesz i powiesz, wiesz, kochana, potrzebuję ciebie. Naprawdę jestem ubogi. Naprawdę jestem przed tobą dzisiaj jak, jak żebrak. Potrzebuję twojej uwagi, potrzebuję naszej rozmowy, potrzebuję, żebyśmy byli razem. Nie wiem, czy was stać na to, to naprawdę tylko Jezusa stać tak do końca na to, żeby okazać swoje ubóstwo. Bo każdy z nas to broni gdzieś i, i kryje w sobie i, i często y, gdzieś y, naprawdę to wymaga pokory, żeby przyjść i, i powiedzieć mąż do żony albo żona do męża, wiesz, kochany, dzisiaj potrzebuję, żebyś wziął mnie za rękę. Potrzebuję spędzić z tobą chwilę czasu dzisiaj. Wiesz, naprawdę y, źle przeżyłem ten dzień. Naprawdę jestem dzisiaj trochę połamany. Trochę jestem ubogi. I Jezus w ten sposób przychodzi do tej kobiety i ją całkowicie uwalnia. Do tego stopnia ją uwalnia, że te wszystkie bariery, te wszystkie, nie wiem, jej, jej lęki ustępują. I staje przed Jezusem jak siostra. Mamy takie zdanie, które jest piękne, świadczy o tym, że ona naprawdę znalazła z Jezusem relację, znalazła bliskość z Nim, bo mówi, czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba? Rozumiecie? Samarytanie nigdy nie uważali się za braci czy za siostry Żydów. Uważali ich za gorszych. Tak samo Żydzi uważali Samarytan za gorszych. A ona mówi naszego ojca Jakuba. Jesteśmy razem. Ona zwraca się do Jezusa jak do brata. Czyli ten mur zupełnie zostaje gdzieś zniszczony. Ta przepaść między nimi jest zupełnie zasypana. Bo ona mówi, mamy jednego ojca, jesteśmy z jednej rodziny, jesteśmy z jednego domu. To jest niezwykłe, to uzdrowienie, które się dokonuje w tej kobiecie, kiedy rozmawia z Jezusem i kiedy Jezus przychodzi do niej naprawdę w ubóstwie, naprawdę w pokorze, ona widzi, że ma w nim brata. I dalej Jezus też mówi coś, co jeszcze, jeszcze głębiej, myślę, ją uzdrawia, jeszcze głębiej ją uwalnia. Mówi, żeby przyprowadziła teraz do niego swego męża. Ona mówi, miałam pięciu mężów, a teraz jestem z szóstym, bez małżeństwa, bez związku. I niektórzy mówią, Jezus pokazuje jej grzechy. Słuchajcie, to nie jest tak do końca. W, w tamtych czasach kobieta nie mogła rozwieść się z mężem. Kobieta nie mogła wyjść z domu po prostu i trzasnąć drzwiami. To mąż mógł napisać jej list rozwodowy i ją odprawić. I tak się stało w jej przypadku. Kobieta nie ponosi tu winy, nie ponosi grzechu. To mężczyzna decydował, jak będzie ta relacja wyglądać. I on wcale, Jezus wcale nie wypomina jej grzechu. Jezus tylko mówi, zobacz, byłaś pięć razy odrzucona. Pięć razy ktoś tobą wzgardził. Pięć razy ktoś cię wyrzucił za drzwi. Pięć razy ktoś ci kazał się wynosić. A teraz żyjesz w takiej relacji, że nawet nikt nie chce się z tobą związać. Bo żyjesz w jakimś związku, gdzie, gdzie twój mężczyzna tak naprawdę cię nie chce do końca, nie chce małżeństwa z tobą, on odrzuca cię teraz bez przerwy. Teraz żyjesz w takiej relacji, gdzie nie ma żadnej pewności, że będzie to trwałe i będzie, i będzie dla ciebie bezpieczne. Jezus tym samym chce powiedzieć, zobacz, ja teraz chodzę głębiej, jeszcze głębiej w twoje życie. Chcę dzisiaj uzdrowić cię z tego odrzucenia. Chcę dzisiaj uzdrowić cię z tej pogardy, którą masz dla samej siebie, bo jak ktoś ci powie pięć razy, że jesteś do niczego, to zaczynasz w to wierzyć powoli. I ta kobieta musiała w to uwierzyć, skoro przyszła do studni Jakuba o dwunastej w południe w sam środek dnia, kiedy był upał i kiedy nikt tam nie przychodził. Bo wiedzieli wszyscy, że wodę się bierze rano albo po zmroku, kiedy jest chłodno, kiedy trzeba napoić zwierzęta. Ale teraz w południe ona ucieka przed sobą. Jezus mówi, ja ciebie nie odrzucam. Ja ciebie nie chcę pominąć, nie gardzę tobą. Nie jestem jak ci mężczyźni, których znałaś. Nie jestem jak żaden inny człowiek na ziemi.
To jest ta dobra nowina dla niej, która już całkowicie ją uwalnia. I ona teraz zaczyna pytać Jezusa, zaczyna rozmawiać z Nim i wchodzi z Nim naprawdę w bliskość, w dialog, który zmienia jej życie. Ja myślę, naprawdę warto przeczytać do końca to słowo, to jest długi rozdział czwarty Ewangelii Jana, żeby zobaczyć, że, że Jezus i nas chce w ten sposób prowadzić przez takie najpierw pokorne spotkanie i On mówi do ciebie dzisiaj, zwłaszcza w tej sytuacji, w której jesteście, w której wszyscy jesteśmy, On mówi, to ty daj mi pić. To znaczy zaprasza nas do takiej bliskości z Nim, do takiej relacji z Nim, bardzo pokornej i ubogiej. Bo wiecie, to będzie taki czas, myślę, ten teraz czas zarazy, zarazy z Jezusem, kiedy On nas trochę poprowadzi jak w Wielką Sobotę, kiedy nas naprawdę pozbawi wielu rzeczy i obetrze nas trochę z wielu naszych przyzwyczajeń i z wielu naszych nawyków, nawet w Kościele. I zobaczymy, co z tego zostanie. Ja to porównuję do Wielkiej Soboty, bo wiecie, to jest jedyny dzień, kiedy ksiądz tak naprawdę jest niepotrzebny, nic się nie dzieje, Jezus jest w grobie, kiedy nie ma sakramentów w Kościele. I jesteśmy w takiej ciszy, jesteśmy w adoracji, a jednocześnie jesteśmy gdzieś w opuszczeniu. Żyjemy w takiej samotności z Panem. I wtedy najlepiej widać, co naprawdę zostaje w nas. Co tam jest z wiary, co jest z zaufania, co pozostaje z miłości wzajemnej. Kiedy Pan trochę nas pozbawi tego wszystkiego, co na zewnątrz, co tak łatwo jest przyjąć taką maskę, wiecie, nawet dla księdza to jest, to jest w pewien sposób przyzwyczajenie, to, że ja potrafię wejść w swoje ubranie i być przed wami, to jest piękne i to jest potrzebne, ale od czasu do czasu trzeba, trzeba też usiąść w ławce, trzeba też zdjąć ornat i powiedzieć, ale ja też potrzebuję Cię, Jezu. Ja też potrzebuję Cię bardziej dzisiaj. Chcę trochę zdjąć to, do czego się przyzwyczaiłem. Bo to być może już stało się tylko rutyną, tylko jakimś nawykiem i, i, i brakuje mi naprawdę relacji z Panem. A Pan dzisiaj mówi, ja potrzebuję Ciebie. Potrzebuję spędzić czas z Tobą. Zamknij swój dom, zamknij drzwi, idź do swojej izdebki i módl się w ukryciu, mówi Jezus w Środę Popielcową, bo, bo On chce, żebyś naprawdę zostać z Nim w intymności, w bliskości. Nic tego nie zastąpi. Nic tego nie zastąpi.
Nie wiem, dlaczego Jezus nas naprawdę obdziera ze wszystkiego, ale myślę, że On trochę przyspiesza naprawdę nasz wzrost i przyspiesza też wiele rzeczy, które, które zobaczymy w sobie, których być może nie widzieliśmy wcześniej. Kiedy zostaniemy trochę, trochę na pustyni, trochę obdarci i też w takim totalnym posłuszeństwie. Bo zobaczycie, że będzie dużo rzeczy, które nam się nie spodobają. I od razu można zobaczyć, gdzie budzi się we mnie gniew. Trochę jak w tym narodzie, który mówi: o Boże, wyprowadziłeś nas, ale gdzie jest woda? Ja potrzebuję wody dzisiaj. Jezus chce nas uwolnić z tego. Chce nas oczyścić z tego. Dlatego czasami wodę nam zabierze i czasami zabierze nam pokarm i czasami zabierze nam trochę świętego spokoju, żeby zobaczyć naprawdę, czy jesteśmy w bliskości, czy jesteśmy w intymności, tak jak powiedział do Samarytanki dzisiaj, czy jesteśmy z Nim w duchu i w prawdzie, czy tylko na zewnątrz i w takich pozorach, które nic nie znaczą i, i do niczego nie prowadzą. Czy naprawdę jesteśmy z Ojcem, czy jesteśmy czcicielami Jego w duchu i w prawdzie, tam, gdzie nikt nie patrzy, tam, gdzie nikt nie widzi, tam, gdzie naprawdę jestem tylko ja i On, bo tam zachowujemy się autentycznie. W Kościele niestety nie. W Kościele każdy z nas ma swoją maskę i każdy z nas gra swoją rolę. Ale tam, gdzie jesteśmy w jedności, bliskości, intymności z Nim sam na sam, tam już nic nie ma. Tam jesteśmy naprawdę prawdziwi. Dlatego Jezus mówi, będzie taki czas, kiedy nie będziecie czcić ani na górze, ani w Jerozolimie, ale tylko przede mną w duchu, tylko przede mną w intymności, w bliskości. I ta bliskość też nas przemienia szybciej niż to, co robimy na zewnątrz. Ta intymność nas dotyka, to w nas zostaje, co potrafimy zrobić w ukryciu. To też nam pozwoli trochę zjednoczyć się z tymi, którzy, tak myślałem o tym dzisiaj rano, że Pan naprawdę nas też być może zaprasza do takiego postu eucharystycznego, gdzie zobaczymy trochę sytuację tych ludzi, którzy przez miesiące nie mogą przyjąć Eucharystii. Wiecie, że takie są miejsca na ziemi. Niedawno dużo się mówiło o Amazonii, gdzie ludzie czekają na księdza przez miesiące, żeby odprawił mszę. Czasami można sobie pomyśleć teraz, kiedy jestem trochę pozbawiony tego wszystkiego, czy ja rozumiem też tych ludzi, czy ja jakoś jednoczę się z Kościołem, też cierpiącym, Kościołem potrzebującym.
Albo tych, którzy są w różnych związkach i wiadomo, mają rodziny, dzieci, są w sytuacji, kiedy nie mogą przystąpić do Komunii Świętej, ale nawrócili się i poznali Boga i przychodzą tutaj na przykład do kościoła do nas. I mówią, proszę księdza, ja tak pragnę, ja tak czekam na moment, kiedy będę mogła, czy mógł przyjąć Jezusa, ale na razie nie mogę. Ci ludzie też tęsknią, też pragną, duchowo Go przyjmują, duchowo z Nim żyją w jedności. Myślę, że Pan trochę nam chce też pokazać właśnie, czy ja też rozumiem to, czy ja mam ten głód, czy mam to pragnienie, czy ja naprawdę mam tą tęsknotę, którą mają ci ludzie, którzy są oddaleni, odcięci, oczyszczeni już z tego, co, co na zewnątrz. I Pan prowadzi nas, myślę, powoli, powoli do tego. Dzisiaj będziemy prosić też za wszystkich, którzy, którzy przeżywają taką tęsknotę w swoich domach, którzy oglądają Eucharystię dzisiaj w telewizji i też nie mogą tu być, ale będziemy razem z nimi dzisiaj też w takim, w takim ogołoceniu, w takim ubóstwie, jakie Jezus wybrał dla nas. Bo On przyszedł do nas ubogi, przyszedł do nas naprawdę potrzebujący.